Na pewno po tym spotkaniu duży smutek, tak, bo niestety zremisowaliśmy tylko to spotkanie i nie wszystko już zależy od nas. Na pewno cieszy liczba wykreowanych sytuacji w tym spotkaniu, ale tylko remis i boli troszkę też ta nieskuteczność. Może więcej takiego spokoju przy dograniu też z mojej strony, może oddania strzałów za pola karnego. Więc myślę, że tutaj jeszcze jest pole do popisu. Cieszę się bardzo, że mogłem zagrać w tych dwóch spotkaniach. Myślę, że to jest dla mnie taki kolejny krok w przód.
Czujesz, że tym zgrupowaniem mogłeś zyskać większe zaufanie w oczach Michała Probierza i będzie na ciebie stawiał regularnie w kolejnych spotkaniach eliminacyjnych i tym towarzyskim z Łotwą w listopadzie?
W dwóch spotkaniach chciałem się pokazać, wiadomo, z jak najlepszej strony. Mam nadzieję, że pokazałem to i trener zobaczył to, co chciał zobaczyć i w następnych meczach dostanę również szansę. No ale zobaczymy, bo teraz jest przed nami miesiąc też gry w klubie i to też na pewno ważny aspekt.
Mecz z Wyspami Owczymi to był oddzielny rozdział, z Mołdawią to był oddzielny rozdział. Chciałem cię zapytać, jak się czułeś w grze z Patrykiem Dziczkiem i dzisiaj te różnice, bo Patryk wszedł po pierwszej połowie, na drugą połowę wszedłeś, grałeś w duecie bardziej z Piotrem Zielińskim. Jakie masz odczucia, jakie były różnice między tym pierwszym a drugim spotkaniem w grze w jedynym meczu grałeś z kapitanem, wcześniej grałeś z Patrykiem Dziczkiem w jednej linii. Różnice między tym?
No różnice takie, że w dzisiejszym spotkaniu graliśmy na jednego defensywnego pomocnika, w meczu z Wyspami na dwóch takich, można powiedzieć, cofniętych pomocników i no to jest znaczna różnica, tak? Bo jeśli gra się na jednego defensywnego, to nie ma tego pola do popisu, żeby się podłączać więcej do przodu.
W drugiej połowie wszedłeś, jakie zadanie dostałeś od Michała Probierza w przerwie meczu?
No wiedzieliśmy, że będziemy mieli te posiadanie piłki i że będziemy musieli wykreować dużo sytuacji. Wydaje mi się, że też tak było. Myślę, że ten mecz mieliśmy w drugiej połowie pod kontrolą, szybko strzeliliśmy też bramkę, no ale niestety nie udało się.
I co jest przede wszystkim do poprawy w twojej grze i w grze drużyny, żeby takie wyniki jak dzisiaj się nie powtarzały i ten mecz z Czechami zamknąć eliminację w taki sposób, że odniesiecie wygraną i będziecie podbudowywani przed ewentualnymi barażami o Euro, na które na pewno chcecie pojechać.
No to już wspomniałem, że może więcej takich uderzeń za pola karnego, dośrodkowań w punkt, bo dzisiaj na pewno nie było ono dopieszczone i mam nadzieję, że w następnych meczach będzie lepiej.
To dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.